Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Źródłem informacji do dzisiejszego materiału jest artykuł pana Pawła Orlikowskiego z Wirtualnej Polski pod tytułem Składki ZUS w górę, rząd obcina ulgi. Powiesz, jak to możliwe? Przecież w telewizji rząd Prawa i Sprawiedliwości głośno krzyczy, że on nam obniża ten ZUS, zwłaszcza przedsiębiorcom. Podobno ten ZUS jest obniżany, jakieś małe ZUSy wprowadzają, jakieś okresy, gdy w ogóle nie trzeba płacić ZUS-u, potem jakieś okresy, gdy ten ZUS trzeba płacić połowiczny, jakieś firmy takie, które trzeba nie rejestrować ich w ogóle, jak się tam mało zarabia i w ogóle miało być tak super, tak fajnie, tak sielankowo. No nie. Dziwicie to? <laughs> Nie za cholerę. Ja się już bardzo mocno przyzwyczaiłem, że politycy nas oszukują lub, przepraszam, to się teraz chyba inaczej mówi, rozsądnie, oszczędnie gospodarują prawdą, a mówiąc normalno ludzko, po prostu ściemniają. Na przykład mówią ci, że nie podwyższą ci podatków, a potem ci wpierdzielają 30 parę nowych podatków, które dla niepoznaki nazywają opłatami, daninami, a żeby nie wchodziło to w budżet, to ładują to do różnych funduszy, dzięki czemu dzień wolności podatkowej wychodzi bardzo wcześnie i można tym pobrylować w telewizji, jak prowadzący jest niekumaty, nie zna się na ekonomii i goście z pozostałych partii też są niekumaci i też się nie znają i ludzie to kupują. Jak mówił klasyk, chyba dzisiaj premier, to nie do wiary, ludzie są tacy głupi, że to działa. No i rzeczywiście to niestety działa. Tak, moi kochani, rzeczywiście w Polsce zostanie obniżony ZUS, jak donosi Wirtualna Polska, ale tylko dla bardzo małej liczby takich, przepraszam za wyrażenie, groszowych firm, które naprawdę bardzo, bardzo tycio zarabiają, natomiast pozostała większość przedsiębiorców zapłaci ZUS bardzo dużo wyższy, a w dodatku <coughs> w związku z tymi podwyżkami ZUS-u, jak pokazuje statystyka, no nie idą w parze odpowiednio wysokie emerytury. To zapewne wiecie, że nasze pokolenie dzisiejszych około 40-latków to może liczyć na wszystko, tylko nie na wysoką emeryturę, bo przecież prezes nam powiedziała, że jakieś 25% ostatniej pensji członek zarządu albo rady nadzorczej, nie pamiętam, mówił w ogóle, że ZUS to trzeba zlikwidować albo że emerytury do obniżki, coś takiego. No wszyscy otwarcie nam mówią, że gucio. Ale to okazuje się, że już teraz jest gucio, bo tam są <coughs> takie statystyki, na które się Będzie Wirtualna Polska za chwilę powoływać i mówić, że ZUS w jakimś tam okresie czasu wzrósł o około 60%, a emerytury w tym czasie no tylko o około 30%, ale powiesz, o wzrosły, to fajnie, no ale inflacja była cholerna, więc generalnie to gucie. Ale wiecie, to, że politycy oszczędnie gospodarują prawdą, to ja osobiście się już przyzwyczaiłem i powiem szczerze, że jakoś niespecjalnie już nawet liczę na to, że oni będą mówić całą prawdę, prawdę i tylko prawdę. Ale co gorsza, jeżeli Wirtualna Polska ma rację, to rząd używa zamiennie dwóch skrajnie różnych pojęć ekonomicznych, które dla każdej osoby, która skończyła prawo, albo skończyła ekonomię, albo marketing i zarządzanie, albo w ogóle ma cokolwiek wspólnego z biznesem, z księgowością, z ekonomią, to jest oczywiste, że tych pojęć nie można używać zamiennie. Mowa tutaj oczywiście o dochodzie i przychodzie, które brzmią bardzo, bardzo podobnie, ale w praktyce są to kompletnie różne wartości i używać zamiennie dochodu i przychodu to tak jak używać zamiennie słowa imigrant i uchodźca. Niby i jeden, i drugi gdzieś tam sobie idzie, tak samo w przypadku dochodu i przychodu jest przepływ pieniędzy, tyle tylko, że poza tym to już są same różnice. I to by wskazywało, że rząd Prawa i Sprawiedliwości to rząd niesamowitych dyletantów. I o mediach też by to źle świadczyło, bo jak to nikt wcześniej bardzo głośno nie mówił, że rząd nie odróżnia dwóch podstawowych pojęć. I tutaj pozwolicie, moi kochani, żeby nie było, że ja cokolwiek zmyślam, będę czytał i komentował i na bieżąco doprecyzowywał artykuł na Wirtualnej Polsce, bo to jest aż nie do wiary, że jeśli Wirtualna Polska ma rację, rząd nie rozróżnia dwóch podstawowych pojęć ekonomicznych, co ma niesamowitą wręcz szkodę dla obywatela, dla podatnika. Niekorzystna zmiana dotknie 1,5 miliona osób pracujących na własny rachunek. Zdaniem rządu radzą sobie na tyle dobrze, że ulgi nie są im potrzebne. Prowadzisz działalność gospodarczą, która przynosi ponad 10 tysięcy przychodów. Jak podaje Fakt, według państwa nieźle sobie radzisz i nie potrzebujesz wsparcia. Dlatego nie załapiesz się na obiecywaną przez rząd ulgę w składkach. Co więcej, w nowym roku będziesz oddawać na ZUS dużo więcej niż obecnie. Podkreślam słowo przychodów. Czymże są przychody?
Posiłkuję się tutaj zgodnie z definicją ze strony Finance Controlling specjalisty od księgowości. Podatkowe ujęcie przychodów działalności gospodarczej. Wydaje się, że skoro mówimy o przychodzie w kontekście płacenia ZUS-u od działalności gospodarczej, to ta definicja przychodu będzie najbardziej aktualna, znaczy będzie adekwatna. Definicja przychodu jest definicją ustawową. O, proszę bardzo, z ustawy wynika, czyżby rządzący nie czytali prawa, które sami tworzą? Mogło tak być. Określono w ustawie z dnia 15 lutego 1992 roku o podatku dochodowym od osób fizycznych. Pozwolicie, że nie będę tam czytał dalej dziennik ustaw i tak dalej. Oraz w ustawie z 26 lipca 1991 roku o podatku dochodowym od osób fizycznych. No, wydaje się, że skoro to jest tak około 30 lat już ta definicja ma, to chyba powinni byli się jej nauczyć. Co mówi nam definicja, co to jest przychód? Zgodnie z ogólną definicją z artykułu 14 ustęp 1 UPDOF za przychód z działalności gospodarczej uważa się kwoty należne, choćby nie zostały faktycznie otrzymane po wyłączeniu wartości zwróconych towarów, udzielonych bonifikat zwróconych i skąd, co istotne, u podatników dokonujących sprzedaży towarów i usług opodatkowanych podatkiem od towarów i usług za przychód z tej sprzedaży uważa się przychód pomniejszony o należny podatek od towarów i usług, czyli o VAT. Oznacza to, że w większości przypadków przychodem jest kwota netto wynikająca z faktury dokumentującej sprzedaż towaru lub wykonanie usługi. To jest bardzo, bardzo ważne. Innymi słowy, przychodem jest każda kwota, którą ktoś ci jest winny. Jeśli prowadzisz działalność gospodarczą, niezależnie od tego, czy ktoś ci te pieniądze zapłacił, czy nie. To jest swoją drogą kolejny absurd. Ja to omawiałem we vlogu pod tytułem Zapłać podatek za złodzieja. Jeżeli ktoś z twojej firmy wyłudzi towar, to i ci nie zapłaci i normalnie go podajesz na policję, że cię oszukał, że jest oszustem, to i tak musisz zapłacić od tego podatek. No, taki life. Najpierw cię okradł klient, a potem jeszcze złupi cię skarbowo. Ale to nie jest tutaj najważniejsze. Najważniejsze, że przychód jest całkowicie oderwany od kosztów.
Jeżeli sklep sprzeda komuś telewizor za 10 tysięcy złotych, który nabył z hurtowni za 9500 złotych, to zarobi ile? No 500 złotych. A ile ma przychodu? 10 tysięcy złotych. Innymi słowy, przychód w działalności gospodarczej jest <coughs> często kwotą słabo powiązaną z zyskiem. No bo żeby pojawił się zysk, to trzeba jeszcze odjąć koszty, inne tego typu rzeczy i dopiero tam na końcu masz zysk, tak? Innymi słowy, możesz mieć bardzo duży przychód i zarabiać realnie bardzo małe pieniądze. Wystarczy, że jesteś sklepem, który pracuje na bardzo niskiej marży, albo człowiekiem, który wykonuje usługi przy użyciu drogich materiałów. Na przykład jesteś klepkarzem, układasz klepki z drzewa egzotycznego. Klepka, którą układasz, powiedzmy, kosztuje 300 zł za metr, a ty liczysz sobie 50 zł za ułożenie metra klepki. Jeszcze do tego musisz użyć jakieś tam lakiery i inne tego typu rzeczy. Innymi słowy, i nawet mogą ci za to nie zapłacić i tak już masz przychody. Innymi słowy, możesz być, przepraszam za wyrażenie, biedakiem, którego nie stać nawet na zapłacenie składek na ZUS, a w papierach będziesz miał Bóg wie jaki przychód. Tu jest użyte słowo przychód. Lecimy dalej. Prowadzisz działalność gospodarczą, która przynosi ponad 10 tysięcy przychodu, to już było. Składki ZUS w przyszłym roku wzrosną o blisko 10%. Prowadzący działalność, którzy nie korzystają z żadnych ulg, będą oddawać 10 069 zł i 14 groszy. Uwielbiam te końcówki, żeby tam się chyba specjalnie robią, żeby się pomylić w przelewie, żeby były problemy. A teraz jest to 974,65, czyli więcej o 94,49 zł miesięcznie, co właściwie przekłada się na składkową trzynastkę dla państwa. W górę pójdzie także składka zdrowotna, czyli podatek na lekarzy, biorąc pod uwagę, że jak jesteś chory, to i tak państwowo do lekarza się raczej nie dostaniesz, więc ja to nazywam podatkiem na lekarzy. Popularnie to jest NFZ. Jej wysokość poznamy dopiero w styczniu 2020 roku, czyli dowiemy się w styczniu, ile musimy bulić za styczeń. Brawo, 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 ale z szacunków wynika, że może ona sięgnąć 375 zł, co oznacza, że drobny przedsiębiorca co miesiąc będzie musiał wyjąć z kieszeni niemal 1500 zł. I to nawet taki, który zrobił takiego deala, że Kupił telewizor za 9500 zł i sprzedał go za 10 tysięcy, bo ma 10 tysięcy złotych przychodu. Przychód, słowo klucz. Czytamy dalej. Tymczasem rząd chwali się, że obniża składki od 2020 roku. Ma obowiązywać tak zwany mały ZUS plus. W PiSie wszystko z plusem. Pozwoli obniżyć składki nawet do 500 zł miesięcznie. Uzależnione będą one od dochodu. Tutaj, w tym miejscu mamy zupełnie inne słowo. Jeżeli Wirtualna Polska ma rację, jeśli się nie pomyliła, to mamy do czynienia z kuriozum, w którym o tym, czy ktoś się załapuje na mały ZUS, decyduje przychód, ale o tym, jaką wielkość ma mieć ten mały ZUS, decyduje dochód. Czyli innymi słowy, jest bariera wejścia, która wykończy praktycznie wszystkich handlowców, uczciwych rzemieślników i tak dalej. A po tej barierze wejścia będzie taki spoko test, który liczy zupełnie inną wartość ekonomiczną, dochód. Czymże jest bowiem dochód? Pozwólcie, że przeczytam za księgą firm.pl. Dochód. Dochodem nazywa się wszystkie przychody pozostałe po odliczeniu kosztów ich uzyskania. Składek na ubezpieczenie emerytalne, rentowne i chorobowe. Pomijając te składki na ubezpieczenie nierentalne, ubezpieczenie emerytalne, rentowne i chorobowe, pomijając to, zobaczcie, że tutaj nie ma mowy o zdrowotnym, to jest taka ciekawostka. Podatek na lekarzy płaci się tak czy siak. Znaczy nie odlicza się, ale co tutaj chcę wam powiedzieć? Bo chorobowe to jest takie, że jak zachorujesz, to ci płacą świadczenia chorobowe, czyli taki zasiłek chorobowy. To nie jest to samo, co ubezpieczenie zdrowotne, ale nieważne. Ważne, że jest tutaj powiedziane, że są to wszystkie przychody pozostałe po odliczeniu kosztów. I dla naszej, na potrzeby tego vloga zostańmy właśnie, że przychody po odliczeniu kosztów. Czyli człowiek, który sprzeda telewizor za 10 tysięcy złotych, który kupił za 9500, będzie miał 10 tysięcy złotych przychodu, więc nie załapie się na niski ZUS, a jednocześnie 500 złotych dochodu, więc po pierwsze nie stać go zapłacić tego 1500, bo nawet gdyby nie zapłacił od tego podatku, a i tak przecież musi zapłacić 18%, ale nawet gdyby nie zapłacił tego podatku, to i tak ma tylko 500, a tego ZUS-u jest 1500, więc i tak skądś musi pożyczyć te 1500, te 1000, żeby było do 1500.
Ale no te 500 zł to zapewne w tym teście, który dalej jest dochodowym, a nie przychodowym, no prawdopodobnie sprawiłby, że ten facet płaciłby ZUS bliski zeru. I teraz zobaczcie, co jest ciekawe. Nawet na logikę wszędzie mówi się o podatku dochodowym, a nie przychodowym. Czasem się mówi o podatku obrotowym, ale o przychodowym się raczej nie mówi. Chociaż obrót to jest w ogóle jeszcze inna kwestia, zostawmy to. Dochód, czyli wszędzie ustawodawca, powiedzmy taki racjonalny, zgodnie z zasadami prawa uznaje się, że każdy ustawodawca jest racjonalny, ale coraz ciężej w to uwierzyć. W kiblu na drugim piętrze Starego Wydziału Prawa Uniwersytetu Warszawskiego ktoś wydrapał cyrklem ustawodawca to kretyn. To było już za czasów, gdy ja to studiowałem. Wydaje mi się, że dzisiaj tam jest dużo większy wulgaryzm. Ale do czego piję? Generalnie cały system jest ustawiony tak, że płacisz podatki od realnie zarobionej kasy. To, co zarobiłeś, mimo to minus to, ile cię kosztowało zarobienie tego i od tego dopiero płacisz. No chyba że ci okradną w tym sensie, że nie zapłacą ci faktury, to musisz zapłacić podatek za złodzieja. No niemniej jednak tutaj mamy do czynienia z kuriozalną sytuacją, gdy przychód i dochód jest mylony. Ale lecimy dalej. Ale prawda jest taka, że obejmie on około 370 tysięcy firm, a około 1,5 miliona płacić będzie po staremu. Czyli więcej. Co gorsza, wyższe składki nie przekładają się na wysokość emerytur. Składki ZUS od 2010 roku wzrosły o 75%, tymczasem emerytury o 70%. I tyle, moi kochani. Także generalnie, jak wam będą mówić w telewizji, że PiS obniża ZUS, no to obniża, ale dla naprawdę bardzo, bardzo wąskiej grupy ludzi, bo są tacy ludzie, dla których przychód i dochód, mimo tego, że to są różne instytucje ekonomiczne, że się tak wyrażę, czy księgowe, czy podatkowe, będzie wynosił tyle samo. Na przykład, jeśli ktoś przykładowo utrzymuje się, ma firmę, która polega na tym, że on na przykład pisze i on nie ma żadnych kosztów, no to wtedy przychód i dochód będzie taki sam, ale też nie będzie, bo zgodnie z tą definicją, którą przed chwilą wam przeczytałem, jeszcze trzeba to pomniejszyć o te tak zwane ZUSy. Także Masakra, po prostu masakra. I zobaczcie, jakie z tego będą problemy. Bo ludzie będą to rozumować zdroworozsądkowo i będą używać tej, jakby używać tej definicji, która jest dla nich najwygodniejsza podatkowo. I co będzie? To będzie to, że będą kontrole i te kontrole mogą zostać przegrane przez ludzi. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!